Halo, dzień dobry, firma Provident Ewelina Turkiewicz. Czy mogę pomóc?
E, halo, dzień dobry, ja dodzwoniłam się po pożyczki. Halo?
Halo, halo.
Halo, słyszy mnie pani?
Tak, proszę pani, jest pani zainteresowana pożyczką?
Tak, jestem zainteresowana, po to dzwonię.
I jaka kwota panią interesuje pożyczki?
E, proszę pani, ja bym chciała pożyczyć dziesięć tysięcy złotych.
Czy wcześniej pani korzystała z naszych usług?
Nigdy jeszcze więcej. Nigdy. Nigdy wcześniej.
Dobrze, to dziękuję za kontakt wybór firmy. To na początku pobiorę do pani, od pani dane. Poproszę imię, nazwisko.
Jaśka Bąk, yy, proszę pani, a jak ja pożyczę dziesięć tysięcy, to ile będę musiała oddać?
To już też w zależności na jaki okres pani skorzysta z pożyczki.
Yy, na rok, na rok.
I w jakich ofertach.
Ja na rok bym chciała dziesięć tysięcy, bo mnie mąż wypierdolił z domu i, i ja muszę wynająć coś nowego i nie mam pieniędzy.
Jeżeli chodzi na rok, to może pani skorzystać z oferty do dziesięciu tysięcy. Już pani mówię.
No, ja bym chciała na rok coś, żebym sobie życie na nowo ułożyła.
To wtedy rata wynosi tysiąc dwieście czterdzieści dwa i pięćdziesiąt cztery grosze.
I, i to tak przez rok wtedy.
Tak.
To w, w skali roku ile to będzie?
Eee, cztery tysiące dziewięćset dziesięć i czterdzieści groszy.
Prawie... Czyli jak wezmę dziesięć tysięcy, to będę musiała oddać prawie piętnaście, tak?
Tak. czternaście tysięcy dziewięćset dziesięć i czterdzieści groszy.
Eee, no dobrze. I powie mi pani ee, ee, co miesiąc tysiąc dwieście.
No dobrze, najpierw wypełnimy wniosek i sprawdźmy ofertę. Poproszę pani imię, nazwisko
Jaśka Bąk. A czemu pani tak ee, wzdycha głośno?
i numer P E S E L. Może tak słychać przez mikrofon.
Strasznie pani sapie.
Poproszę pani numer PESEL.
Yy, już, bo ja mam w notatniku swoim. Jasiu, gdzie jest mój notatnik?
Potrzebuję PESEL. No nie znam. Podaj PESEL, bo się kurwa nie wyprowadzę stąd. Halo, słyszy mnie pani?
Tak?
Już pani podaję. E, gdzie ja to mam? Tu nie. Już mogę pani dyktować.
Poproszę.
E, sześć, cztery,
Tak?
jeden, dwa.
Tak?
Co? Halo?
Poproszę dalej.
Zero, cztery,
Tak?
siedem, siedem.
Tak?
I co dalej?
Mm, numer PESEL ma jedenaście cyfr.
No ja podałam.
Dobrze, to proszę Pani, w tym momencie pobiorę od Pani dane i odczytam Pani skróconą wersję klauzuli administratora danych. Czy mogę prosić numer telefonu do Pani?
E, tak, to jest ten, z którego ja dzwonię.
Dobrze, czy komórkę Pani posiada?
Nie, nie mam.
Dobrze, to, to odczytam Pani pełną treść klauzuli administratora danych, jeżeli tutaj nie ma Pani komórki ani maila, więc prosiłabym o wysłuchanie.
Ja mailo mam. Mam mailo.
Dobrze, to odczytam Pani skróconą wersję. Jak ma Pani maila, wtedy na maila wyślę pełną treść.
A co to jest?
Klauzula administratora danych.
A po co to?
No proszę Pana, nie zanim pobierzemy dane, jesteśmy zobowiązani do odczytania, w jakim celu przetwarzamy dane. Więc odczytam skróconą wersję.
A ja tego nie potrzebuję, tam dawajcie kasiorę, a nie.
Administrator, jeżeli tutaj nie będziemy mogli odczytać ani przesłać, no to wtedy nie mamy możliwości przejścia dalej. Proszę Pana, nie takie są procedury. Więc e, ja odczytam skróconą wersję i wtedy wyślę pełną.
Słucham?
Więc prosiłabym o wysłuchanie takiej treści.
Dobrze. No.
Administratorem Pani danych będzie firma Provident Polska z siedzibą w Warszawie.
Super.
Podane dane będziemy przetwarzać po to, by ocenić Pani zdolność kredytową, przygotować się do zawarcia umowy w celach marketingowych, analitycznych, dowodowych i archiwizacyjnych.
Świetnie.
Pani dane będziemy przetwarzać również po to, aby przeciwdziałać nadużyciom oraz realizować obowiązki prawne, na przykład księgowe, podatkowe i te wynikające z przepisów o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy.
No, no, no. Super.
Ma Pani prawo dostępu do swoich danych, do ich przeniesienia, sprostowania, usunięcia lub ograniczenia ich przetworzenia.
No, no, no.
Ma Pani również prawo sprzeciwu wobec ich przetwarzania oraz wniesienia skargi do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych.
Tak, tak, tak.
Szczegółową informację o przetwarzaniu danych osobowych prześlę Pani za pomocą S M S lub mail. Znajdzie tam Pani między innymi dane kontaktowe administratora, inspektora ochrony danych oraz sposoby kontaktu w celu skorzystania ze swoich uprawnień.
No, no, no. Rozumiem.
Poproszę Pani numer telefonu.
Ten, z którego ja dzwonię.
Adres mailowy Pani posiada?
Mąż ma, ja mogę jego podać.
Dobrze, a Pani też również z niego korzysta?
No jeszcze tak, ale ja się wyprowadzam od tego chuja i, i, i tak naprawdę jeszcze jest dwa dni.
No dobrze, więc będzie mogła Pani odebrać tego maila?
K A R P I U U osiemdziesiąt sześć.
Teraz tak.
pięć złotych. Siema Meduska, wymyślisz coś nowego, bo jak tak dzwonisz do hoteli albo do banków lub do
Dobrze, poproszę mm, adres mailowy.
Co?
opiekunek, no to to już jest takie trochę nudne, pozdro wariacie.
Adres mailowy.
No już podam. Podaj pani maila.
Halo?
Halo, dzień dobry, poinformuję o rejestracji rozmowy w Turkiej firmy Provident.
Co?
Czy mogę pomóc?
Co? Jeszcze raz?
Poproszę osobę zainteresowaną pożyczką do telefonu.
No to już daję żonę. Trzymaj to. Po chuj mi dajesz ten telefon.
Yy, halo?
Dzień, tak, przypomnę rejestrację rozmowy.
Podał?
Poproszę.
Podał czy nie?
Poproszę od Pani e, adres mailowy.
No mówiłam ci, podaj pani mailo.
Halo?
Tak?
Yy, no to co ja mam pani podać?
Ja od Pana nie mam możliwości pobierania danych, więc poproszę do telefonu osobę, która jest zainteresowana pożyczką.
Jaśka, trzymaj, już mi nie dawaj więcej. Pani nie chce ze mną gadać.
Halo?
Halo?
Podał czy nie?
Poproszę od Pani numer, e, poproszę od Pani e, maila.
No nie podałeś, ty kurwa głupku. Daj pani mailu.
Halo?
Halo, przypomnę rejestrację rozmowy Ewelina Turkiewicz. W czym mogę pomóc?
Tak? Yy, no, tutaj żona mi dała słuchawkę, żebym podał maila.
Tak jak wcześniej wspominałam, nie mam możliwości pobierać od Pana danych, więc poproszę osobę zainteresowaną do telefonu.
Trzymaj, Jaśka. Pojebało cię.
Halo? Podał już pani maila, czy nie?
Halo? Proszę Pani, poprosiłabym od Pani adres mailowy.
Czemu, debilu, nie podasz pani tego numeru? Trzymaj i masz pani podać.
Niech pani zapisze.
Proszę Pana, przypomnę rejestrację rozmowy.
Słyszy pani?
Nie mam możliwości pobierania danych od Pana, więc poproszę od e, tutaj właściciela, który jest zainteresowany pożyczką.
Krystian Holandia. pięć złotych. Pozdrawiamy z Holandii Medusa Krystian Justyna.
Jaśka, już, trzymaj.
Eee, halo?
Tak?
Podał?
Poproszę od Pani maila.
No podaj pani tego maila, debilu.
Halo? Zapisuje pani?
Przypomnę rejestrację rozmowy, tak jak wcześniej wspominałam, nie mam możliwości pobierania od Pana danych.
Jan Bąk, małpa. Zapisuje pani?
Proszę Pana, nie mam możliwości pobierania danych od Pana, więc poproszę osobę zainteresowaną do telefonu.
Eee, halo?
Przypomnę rejestrację rozmowy, firma Provident Ewelina Turkiewicz. Proszę Pani, czy mogę prosić od Pani maila?
Eee, tak, to on nie podał pani jeszcze tyle razy?
Proszę Pani, nie mam możliwości pobierania danych od osób trzecich, więc poprosiłabym dane od Pani.
To jest kurwa debil. Podaj tego maila, debilu. No, niech pani zapisuje.
Poproszę.
Jan Bąk
Tak?
sześć dziewięć
Tak?
małpa
Tak?
interia kropka p l.
Dziękuję. I poprosiłabym Pani adres tu, gdzie Pani aktualnie mieszka.
Yy, no, aktualnie jestem wypierdolona z domu.
Jeszcze nie wiem. Szukam mieszkania na wynajem.
Rozumiem. No to jeżeli tutaj Pani w tym momencie nie posiada adresu stałego, to nie mamy możliwości udzielenia takiej pożyczki.
To pisz pani ten nasz teraz.
Monia. pięć złotych. Dalej dzwonisz do znajomych, chciałabym, żebyś zadzwonił do kolegi i go szprankować da radę, tarza się ze śmiechu,
I czy pod tym adresem będzie Pani przebywała na cały okres spłaty pożyczki?
No załóżmy, że tak.
tarza się ze śmiechu.
Najwyżej ten głupek będzie się tłumaczył.
Znaczy, proszę, czy to pożyczka, jeżeli będzie, to dla Pani, dlatego pytam, czy będzie Pani przebywała pod tym adresem.
A czasami się pojawię.
Czy no tutaj trzeba mieć stałe miejsce zamieszkania?
No. To co?
Czyli pod tym adresem będzie Pani przebywać?
Ja będę pod y, tym i pod innym.
To jeżeli będzie Pani miała stałe miejsce zamieszkania, to wtedy zapraszam Panią do kontaktu.
Nie, ja potrzebuję szybko kasiorę.
Co proszę Pani, jeżeli w tym momencie nie ma stałego miejsca zamieszkania, my nie mamy możliwości udzielić takiej pożyczki.
Dobra, będę tu mieszkała, niech pani zapisuje.
To poproszę kod pocztowy.
sześćdziesiąt jeden
Tak.
pięćset siedemdziesiąt cztery.
Ulica.
Co?
Ulica.
Co ulica?
Tu, gdzie Pani mieszka.
Yy, ale ja mam pani podać cały mój adres?
Tak, poproszę.
No, Poplińskich.
I miejscowość.
Szesna... Poznań!
I numer domu mieszkania poproszę.
Co?
Poproszę numer domu i mieszkania.
Yy, to jest, proszę pani... Już pani mówię, Poplińskich sześć B przez cztery. Ale co pani robi? Po co pani takie dane?
Dziękuję.
Co pani tam robi?
Mm, Takie,
Co, do czego pani dąży?
takie dane pobieramy, żeby tutaj doradca z Pani rejonu mógł się z Panią skontaktować i umówić na spotkanie.
Ale do czego pani dąży?
Proszę Pani, no jest tutaj Pani zainteresowana pożyczką, więc takie dane pobieramy.
No dobrze, ale ja chcę kasiorę, a nie yy, gości w domu.
Proszę Pani, najpierw wypełnimy wniosek i sprawdzimy, czy jest dostępna oferta.
No jest, no jak nie, no dziesięć tysięcy.
Dobrze, proszę Pani, e, czy tą pełną treść klauzuli mogę wysłać mailem, tak jak tutaj wcześniej wspominałem?
No!
Dobrze. I zapytam jeszcze Panią o zgody marketingowe. Proszę o wysłuchanie.
A co to?
Zgody marketingowe, jeżeli chodzi o kontakt z naszej firmy.
Eee... No to, to, to niech pani czyta.
Dobrze, dziękuję.
A pani to czyta, czy pani to...
Informuję, że złożenie...
Pani to czyta, czy pani to z pamięci?
No, czytam Pani zgody marketingowe.
No.
Informuję, że udzielenie zgód jest dobrowolne. Zawsze może Pani wycofać zgodę, kontaktując się z nami przez telefon, mailem lub pisemnie. Przetwarzanie Pani danych na podstawie wyrażonej zgody i przed jej wycofaniem będzie zgodne z prawem. I pierwsza treść. Zgadzam się na przetwarzanie moich danych przez Provident Polska w celach marketingowych po wygaśnięciu umowy pożyczki lub gdy nie dojdzie do jej zawarcia. Zgoda dotyczy danych zebranych podczas wnioskowania o pożyczkę oraz związanych z pożyczką.
To niezły kurwa prowident.
Obejmuje ona profilowanie danych, którego celem jest dopasowanie oferty do mnie i mojej zdolności kredytowej.
Co? Jeszcze raz, co, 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 bo ja nie dosłyszałam. Jeszcze raz, co tam było?
Zgoda dotyczy danych zebranych podczas wnioskowania o pożyczkę oraz związanych z pożyczką. Obejmuje ona profilowanie danych, którego celem jest dopasowanie oferty do mnie i mojej zdolności kredytowej. Czy wyraża Pani zgodę?
Nie?
Takie zgody wtedy umożliwiają nam kontakt z Panią.
Nie, nie chcę. Tego akurat nie.
Dobrze, proszę Pani, w tym momencie tutaj mamy aktualizację bazy danych, więc nie możemy dokończyć takiego wniosku, więc w tej sprawie oddzwonimy do Pani jak najszybciej.
Czyli co, czyli straciłam y, teraz z panią dwadzieścia kurwa minut i nic nie załatwiłam?
Prosiłabym o nieprzeklinanie.
Przepraszam, ale ja nerwy mam. Proszę pani, mnie że mąż z domu wyrzuca. Mam czas do pojutrze, się wynieść.
Dobrze, proszę Pani, jeżeli będzie możliwość, to wtedy już oddzwonimy tutaj do Pani, żeby sprawdzić takie propozycje.
Proszę pani, ja potrzebuję to teraz.
W tym momencie mamy aktualizację bazy danych, więc nie mamy możliwości sprawdzenia oferty.
No dobrze, no dobrze. Czekam na telefon w takim razie. Tylko szybko, proszę pani, szybko, szybko, kurwa.
Dobrze.
Bo ja nie mam gdzie iść spać.
Dobrze, proszę Pani, jeżeli już będziemy mogli sprawdzić, to wtedy oddzwonimy. Więc przepraszam za...
Dobrze, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego, pani kochana.
Dziękuję również, miłego wieczoru, życzę do usłyszenia.
Czekam na telefon, no buźka, papa.